Lost in the sound, sound, into the light now.
Hej, jeżeli trafiłeś na ten film, to pewnie zastanawiasz się, jak najłatwiej odebrać najnowszą wersję Minecrafta po polsku. Jeżeli tak, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Otrzymałem naprawdę wiele próśb od Was, abym sprawdził, czy strona umożliwiająca pobieranie różnych gier działa, czy nie. Wiadomo, nic nie jest pewne i lepiej dmuchać na zimne. Dlatego właśnie powstał ten film, abyście to wy nie musieli sprawdzać. Okej, a więc przejdźmy do strony. Prezentuje się ona następująco. Mogę powiedzieć, że ogólnie podoba mi się styl graficzny strony, jak i naprawdę na plus zasługuje duża ilość dostępnych gier. Każdy znajdzie coś dla siebie. Dobrze, przejdźmy teraz do gry Minecraft. Możemy ją wyszukać poprzez wyszukiwarkę u góry strony lub ręcznie ją znaleźć. I jesteśmy na stronie. Jak widać, znajduje się tutaj tytuł gry, wymagania sprzętowe i ogólny jej opis. Aby przejść dalej, należy kliknąć w czerwony przycisk Pobierz. No i zostaliśmy przekierowani na stronę, z której będziemy mogli pobrać sobie Minecrafta po polsku. Na rozmiar pliku nie zwracałbym uwagi, ponieważ na ogół pliki, które będziemy pobierać, są skompresowane i rzeczywisty rozmiar poznamy dopiero po ich rozpakowaniu. To klikamy w przycisk Pobierz. Aby przejść dalej, wyślij S M S. Aha, czyli teraz mamy wysłać S M S-a o takiej treści na numer tutaj podany. No to chyba nie pozostaje mi nic innego, jak takowego S M S-ika wysłać, a następnie przypisać kod, jaki otrzymam. No dobrze, kodzik przepisany. To klikamy teraz przycisk dalej. Weryfikacja przeprowadzona pomyślnie. Niedługo nastąpi przekierowanie na podstronę. Aha, no to czekamy. O, i jak widać zostaliśmy przekierowani. No to teraz musimy kliknąć w Download, aby rozpocząć pobieranie Minecraft. To ja już powiem. Ok, pliki pobrałem i rozpakowałem. Teraz włączmy grę.
I want you to show me how to get to know someone
I jak widać, wszystko działa. Świetna strona. Mam nadzieję, że będzie istnieć jak najdłużej. Ta strona to podstawa dla każdego początkującego gracza. Wiele wnosi do społeczności gry. Więc podsumowując, strona naprawdę warta uwagi. Co mogę jeszcze dodać? Korzystajcie póki możecie. W przypiętym komentarzu czy w opisie filmu umieszczę link wraz z informacją, czy sposób działa dalej. Bo wiadomo, nic nie trwa wiecznie, więc wypadałoby dać znać, jeżeli coś się zmieni czy przestanie działać. Jeżeli chcesz, abym sprawdził inną stronkę, to napisz w komentarzu. Sprawdzę i nagram to. Jeżeli filmik Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić lajka i suba. To naprawdę pomaga. To ja się teraz z Wami żegnam i życzę udanych łowów. Cześć!
Trying. And how will we ever see if we are Meant to be, it's terrifying, it's terrifying. That we're meant to be. We are, we are. We're meant to be. That we're meant to be. We are, we are. We're meant to be. We've both been there before. When a love shuts the door, it's a losing game. It's a losing game. But this time it's more than another love war. This ain't the same. This ain't the same. They say love heals all. It makes it all alright. In time, in time. My heart still feels the breaking, but you make my world so bright. Feels so right, it feels so right. And how will we ever feel that what we've got is real? There's no denying, there's no denying. And how will we ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying. And how will we ever know if the love will ever grow without trying, without trying? And how will we ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying. That we're meant to be. We are, we are. We're meant to be.